Witajcie, kochani. To jest recenzja bardzo ciekawego projektu, który ma Wam do zaoferowania firma ATWI. A mianowicie strona internetowa od studenta za darmo. Trafiłam na ten projekt na Instagramie. Zostawiłam swoje dane i bardzo szybko ktoś z firmy ze mną się skontaktował. Pan Michał bardzo jasno i konkretnie wyjaśnił mi zasady tworzenia takiej strony. Okazało się, że moją dziedziną, którą ja się zajmuję, zainteresowana jest jedna ze studentek. I to właśnie pani Julia jest autorką pięknej strony, którą dla mnie stworzyła. Nad całością czuwał pan Marcin, senior project manager, który utrzymywał ze mną kontakt. Reagował bardzo szybko na wszelkie moje wątpliwości, pytania i prośby. W efekcie uwzględnił także wszystkie zaproponowane przeze mnie poprawki. Strona jest przepiękna, bardzo szybko chodzi i jest wizytówką, której się nigdy nie powstydzę. Zapraszam Was serdecznie do skorzystania z tego projektu w firmie ATWI. Warto. Dziękuję.